Cześć. Google moja firma. No nie był, nie byłaby ta seria o darmowej reklamie kompletna bez Google moja firma. Wizytówka waszej firmy w wyszukiwarce Google. Bardzo dobrze pozycjonowana przez Allegro. Jeżeli, przepraszam, przez Google. Jeżeli jest dobrze prowadzona, będzie bardzo wysoko wyświetlana. Jak założyć taką y, wizytówkę, to prawdopodobnie każdy z Was wie, a może kiedyś zrobimy filmik jakiś krok po kroku, jak ją zrobić, bo nie jest to trudne i bez żadnego problemu każdy to ogarnie. Ale to, co jest bardzo ważne w tej wizytówce, to że po pierwsze uzupełnić wszystkie rzeczy, które Google zaleca, żeby były uzupełnione. Po drugie, żeby znalazły się tam zdjęcia, bo Google je bardzo lubi. A po trzecie, żebyście regularnie publikowali w wizytówce posty. Macie kilka kategorii yy, jakby postów do zrobienia. Tam jest post wydarzenie, oferta i jeszcze parę innych, nie pamiętam już dokładnie jakie. Przejrzyjcie sobie. I ważne jest, żebyście publikowali to regularnie. Nowy post wrzucony w wizytówkę wyświetla się w wyszukiwarce siedem dni. Yy, czyli jeżeli ma to być na bieżąco i wyszukiwarka ma waszą, jakby to powiedzieć, tą waszą moją firmę wyświetlać po prawej stronie ekranu jako pozycję wyszukiwania, a pamiętajcie, że wyświetla się ona lokalnie, <clears throat> ale jest bardzo dobrym źródłem. Bardzo łatwo klienci tam trafiają po tej wizytówce, bardzo szybko odnajdują wasze strony internetowe, więc naprawdę warto. No to musi mieć co pokazać. Żeby miała co pokazać, musicie tam regularnie dostarczać treści. Najgorsze wizytówki to są takie, gdzie cała wizytówka składa się z pineski, gdzie wy jesteście, linku do waszej strony internetowej, telefonu, maila, a i te rzeczy nie wszystkie wizytówki mają. I one są wyświetlane kiepsko. Jeżeli chcecie, żeby była dobrze wyświetlana, zasypcie Google Moja Firma zdjęciami firmy z wnętrza, z zewnątrz, tak żeby to dobrze wyglądało. Uruchomcie zakładkę produkty i oferty. Napiszcie tam dużo rzeczy, dużo informacji i regularnie publikujcie tam. Te informacje moim zdaniem powinny się pojawiać co dwa dni nowe, ale nie rzadziej niż raz w tygodniu. To jest znowu kolejne, kolejne miejsce, w którym trzeba być raz w tygodniu. Zauważcie, że tych miejsc od poniedziałku już wymieniłem Wam ileś. I ta darmowa reklama no, kosztuje mnóstwo czasu pracy. Ale w Google Moja Firma nie może Was zabraknąć, jeżeli chcecie być obecni w goglach. Niestety jest to, Google jest bardzo przywiązany do swoich narzędzi. Jeżeli stworzył jakieś narzędzie, to nie po to, żeby nikt go nie używał. Bardzo, bardzo premiuje te firmy, które używają ich narzędzi.
<clears throat> Także podsumowując, wizytówka, wszystko w wizytówce uzupełnione, to jest istotne. Yy, aplikacja na telefon, pobierzcie sobie, bo jest yy, bardzo przydatna i bardzo ułatwia prowadzenie wizytówki. Yy, posty na tej wizytówce, moim zdaniem co dwa dni powinny się pokazywać nowe, bo tak nam wychodziło, że jak pokazywaliśmy co dwa dni nowe posty, to ta ilość odwiedzin była kilka tysięcy miesięcznie tej wizytówki. Dalej, wszystkie informacje typu strony internetowe, maile, numery telefonów, wskazówki dojazdu, to wszystko musi być uzupełnione. To w sumie tyle o wizytówce. Dobrze prowadzona wizytówka to regularnie prowadzona wizytówka. W wizytówce liczy się zarówno zdjęcie, jak i tekst. Tak, oferty produktowe, wszystko co tam wrzucicie, ludzie to zobaczą i przeczytają. Więc korzystajcie, kolejne źródło darmowej reklamy. Do zobaczenia jutro. Jutro już chyba podsumujemy cały ten tydzień. Na razie, hej.